Wiemy, co musi się wydarzyć, abyśmy zobaczyli początek nowej hossy na rynku kryptowalut. Aktualna sytuacja na Bitcoinie oraz Ethereum, w jaki sposób można zarabiać na wzrostach i spadkach kryptowalut. Cześć, z tej strony Łukasz, witam Cię serdecznie na moim kanale, na kanale związanym z edukacją oraz zarabianiem na rynku kryptowalut. A w dzisiejszym materiale, jak co piątek, spotykamy się po to, aby zobaczyć, jak wygląda aktualna sytuacja na Bitcoinie oraz Ethereum. Powiem Wam, co według mnie musi się wydarzyć, abyśmy zobaczyli potencjalne kolejne wzrosty i początek nowej hossy. Zobaczymy sobie również potencjalne scenariusze spadkowe, ponieważ zawsze należy brać pod uwagę minimum dwa scenariusze, czyli scenariusz wzrostowy, scenariusz spadkowy. Jakie potwierdzenia od rynku musimy uzyskać, jakie potwierdzenia od rynku musimy zobaczyć, jeżeli chodzi właśnie o sprawdzenie się jednego scenariusza bądź drugiego. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale lub go jeszcze nie subskrybujesz, a interesują Cię możliwości zarabiania w internecie, edukacja związana z rynkiem kryptowalut, chciałabyś dowiedzieć się, w jaki sposób na tym rynku można zarabiać, zachęcam Cię do zostawienia suba, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Nie zapomnij również zostawić dzwona, aby nie ominął Cię żaden materiał. I lecimy z tematem. Na początek krótka analiza Bitcoina. Zobaczymy sobie, co się dzieje aktualnie i zobaczymy to w porównaniu do tego, o czym mówiliśmy w środę, co wrzucałem również na platformę TradingView, na której robimy tutaj właśnie analizy. Na platformie TradingView możecie mnie znaleźć pod nickiem e-investments, gdzie właśnie publikuję Wam swoje pomysły na trade oraz robię aktualizacje między dniami filmowymi, ponieważ spotykamy się w poniedziałki, środy, piątki i niedzielę. I w międzyczasie, jeżeli coś się dzieje, jeżeli coś się potwierdza z tego, o czym mówiłem w poprzednim dniu, w którym robiliśmy analizę, to właśnie tam możecie znaleźć aktualizację. I zobaczmy ostatnie pomysły, zanim przejdziemy do aktualnej sytuacji. Jeżeli chodzi o Bitcoina, wyznaczyłem właśnie te poziomy. Widzimy, byliśmy tutaj o 10 godzinie 3 czerwca, czyli 2 dni temu. Byliśmy mniej więcej na tym poziomie, na wykresie 4-godzinnym, tak? Byliśmy właśnie w tej okolicy, godzina 10, tak tutaj. I mówiłem, że prawdopodobnie zobaczymy wzrosty jeszcze, minimum właśnie do tego obszaru, w którym właśnie cena się aktualnie zatrzymała i możemy stąd właśnie zacząć kontynuować spadki, ewentualnie jeszcze poziomem, do którego możemy dojść, aby te spadki miały miejsce, właśnie jest ten poziom 10 090, 10 100.
To są jeszcze aktualne dwa scenariusze spadkowe, czyli właśnie odbicie się od tych dwóch poziomów i kontynuacja. Pierwszym poziomem, jeżeli będziemy właśnie stąd spadać, będzie poziom okolicy 9000, gdzie mamy do wypełnienia tak zwany imbalance, czyli tą pustą przestrzeń, gdzie nie było reakcji. Widzimy tutaj mocny impuls wzrostowy na świeczce 4-godzinnej, gdzie nie było reakcji sprzedających i to właśnie miejsce musi zostać zapełnione przez kurs, przez knot czy przez świeczkę. Mocnym wsparciem dla ceny jest poziom 8600 i tutaj, jeżeli dojdziemy, prawdopodobnie wtedy zobaczymy zatrzymanie się ceny, gdybyśmy mieli właśnie kontynuować spadki. Natomiast przebicie 8100 da nam już potencjalny sygnał, bardzo mocny sygnał, bardzo mocne potwierdzenie na to, że to jeszcze nie jest okres na wzrosty i możemy zobaczyć bardzo wtedy mocne spadki. Minimum to, co ja widzę na tą chwilę, to jest 7800, 7200, być może zejdziemy nawet do 6000, ale to jest na tą chwilę spekulacja. Oczywiście będziemy czekać na potwierdzenia, będziemy czekali na potwierdzenia tego, co się wydarzy na rynku, aby właśnie potwierdzać kolejne potencjalne scenariusze wtedy spadkowe. Natomiast jesteśmy w decydującym okresie i ten tydzień będzie decydujący dla Bitcoina na najbliższe miesiące, ponieważ jesteśmy w sytuacji, w której po wybiciu poziomu 10 500, który jak widzicie jest bardzo mocnym oporem dla ceny. Raz, dwa, trzy, cztery razy cena się tutaj zatrzymywała. Mieliśmy okolice 10 300, czyli okolice 10 500. Pokazywałem Wam w poprzednim materiale, że właśnie to była ta strefa, w której się zatrzymywaliśmy i mówiłem o tym właśnie, że to było to trzecie miejsce, jak pamiętacie. Zresztą zobaczmy sobie tutaj w tych analizach moich wcześniejszych. Mówiłem Wam o tym, że to jest trzeci poziom na zatrzymanie się ceny, jeżeli chodzi o Bitcoina. Zobaczcie, o właśnie, to jest ta analiza chociażby z 22 maja. I mamy tutaj właśnie ten trzeci poziom 10 tysięcy, tutaj mamy ten trzeci poziom 10 300, tak? Czyli zobaczmy, cena tutaj, widzimy, że idealnie doszła do tego poziomu i stąd zaczęliśmy spadać. Więc to był właśnie ten poziom, z którego mogliśmy zobaczyć te spadki i właśnie jeżeli zobaczymy kolejne potwierdzenia, czyli właśnie odbicie się z tego poziomu i kontynuacja, kolejną falę spadkową, to powinniśmy właśnie już lecieć w dół, szczególnie jeżeli do końca tygodnia nie zobaczymy wybicia 10 500, to prawdopodobnie właśnie zaczniemy wtedy trend spadkowy. Natomiast możemy mieć jeszcze taki jeden scenariusz, jeżeli chodzi o 10 500, w którym po prostu zobaczymy bardzo mocne wybicie Na zasadzie tak zwanego springu, czyli byśmy sobie szli, powiedzmy, cena sobie idzie, idzie, gdzieś tutaj się znowu odbija w tej okolicy, mocne wybicie i mocny powrót. To również będzie dawało nam sygnał na kontynuację spadków, na zaczęcie trendu spadkowego, ponieważ byłaby to bardzo mocna manipulacja. Najpierw nadzieja na to, że będzie nowa hossa, a tak naprawdę chodziłoby o to, żeby wybić te stop lossy, które są tutaj poustawiane, które będą tutaj poustawiane i będą tutaj również zlecenia oczekujące na tak zwany buy stop, czyli kupno od danego poziomu. Więc miałoby to sens, natomiast będziemy obserwować na to, co cena nam pokaże. Jeżeli chodzi o potencjalny scenariusz wzrostowy, to wybicie 10 500 i utrzymanie się nad tym poziomem przynajmniej świeczką jednodniową, przynajmniej jedną świeczką jednodniową, może dać nam sygnał na potencjalne wzrosty nawet do 14 tysięcy dolarów, 14 300, o czym rozmawialiśmy w poprzednich materiałach. Tu na następny materiał zaktualizuję te strefy potencjalnych właśnie również manipulacji i przypominam o tym, że tutaj właśnie również mieliśmy gap na cenę, okolice 16 017, więc to też może być potencjalne miejsce, gdzie cena się zatrzyma, przynajmniej na chwilę, zrobi jakąś korektę. Mamy kolejne poziomy manipulacji właśnie między innymi tutaj przed tymi spadkami, gdzie cena jeszcze nie dotarła, więc to są poziomy do ogarnięcia. I z drugiej strony mamy właśnie jeszcze to zniesienie, o którym rozmawialiśmy, czyli zniesienie Fibonacciego, 161% całego tego ruchu, całego tego impulsu spadkowego. Tutaj sobie cyk, weźmy zasięgi i to daje nam również poziom ewentualnych wzrostów do tej strefy 127%. To by było pierwsze zatrzymanie, bądź ogólnie już zatrzymanie się ceny, tworząc nam podwójny szczyt, więc miejsce, gdzie cena później sobie dojdzie na spokojnie po to, aby te poziomy wybić. Więc pierwsza strefa również po tej strefie 16 tysięcy to są okolice 12, 12 300, tworząc tutaj podwójny szczyt. Natomiast bardzo mocny poziom dla ceny to jest właśnie 161 zniesienia FIBO i dałoby nam to lokalny nowy szczyt, wybijając szczyty z 2019 roku z czerwca. I później powinniśmy zobaczyć spadki, mocniejsze spadki, przynajmniej do 9 tysięcy dolarów. Natomiast jeżeli nie zobaczymy tutaj uzupełnienia tych poziomów, to możemy zejść tutaj później właśnie do tych poziomów, to gdzieś się konsolidować. Troszeczkę sobie pospekulujemy na temat tego, jak ja to widzę.
Czyli mielibyśmy tutaj te spadki, wzrosty, cykl do tych poziomów, tutaj zejście mocne, tutaj cena nam by się konsolidowała, mielibyśmy na przykład wykres Wyckoffa nam by się tutaj stworzył, czyli proces akumulacji i mocny spring, który uzupełniłby te braki i później już wzrosty, tak, wzrosty na nowe ATH w 2020 roku, czy pod koniec 2021 roku. Więc tutaj tak sobie spekulując, może to właśnie wyglądać w ten sposób. Czy będzie miało to sens, czy ma to sens według Was? Dajcie znać w komentarzach. To oczywiście jest taka spekulacja i troszeczkę wróżenie z fusów. Natomiast wróżenie z fusów w cudzysłowie oparte na poziomach Fibonacciego, oparte na podstawie tego, jak działa rynek, czyli daje nadzieję, potem te nadzieje są wybijane, stop lossy są wybijane. Mamy kolejny cykl akumulacji przed kolejnymi wzrostami, czyli teraz mielibyśmy na przykład właśnie, co nam się tutaj rysuje, co nam się tutaj rysuje, jeżeli chodzi właśnie o te wzrosty, które widzimy od marca, kiedy mieliśmy te ogromne spadki związane z pandemią koronawirus. Myślę, że to, co widzimy teraz aktualnie na wykresie, to jest dołek dołków, tak, który mieliśmy w marcu i potencjalne wzrosty. Właśnie tutaj mielibyśmy tą euforię, czyli między innymi to, co Wam tutaj wyrysowałem, czyli mamy te wzrosty, wybicie, mamy euforię, mamy później jeszcze zadowolenie, tak, czyli ten spadek, dojść do tego poziomu i później mamy już ten cykl spadkowy i właśnie ta akumulacja, o której tutaj mówiłem, tak, czyli mamy tutaj tworzący się wykres Wyckoff'a, wybicie spring, wybicie poziomów, uzupełnienie właśnie tych poziomów. Zobaczcie jedną rzecz, jeszcze chciałem Wam pokazać, bardzo ważną, nie wiem, czy mówiłem o niej wcześniej. To, co mówię o uzupełnieniu tych poziomów, że one muszą być uzupełnione, to jest kwestia czasu, dni, tygodni, miesięcy. Natomiast zobaczcie, tak, tutaj mamy ten brak w tym obszarze i później mamy w tym obszarze. To zobaczcie, że cena dochodząc do 4000, co zrobiła? Uzupełniła tą lukę, która była właśnie w 2019 roku, tak? Zobaczcie, uzupełniła elegancko te poziomy. Czyli to, co mówię, był tutaj imbalans, cena musiała tutaj dojść, doszła tutaj na dosłownie godzinę, po czym wróciła i zaczęły się kolejne wzrosty. I tak samo właśnie może dziać się w tym obszarze, czyli dojście tutaj, znowu akumulacja na poziomie 8000, mocne zejście do 7800, 7200, może troszeczkę głębiej, jakiś taki mocniejszy impuls i powrót, i potem na przestrzeni kilku tygodni rozpoczęcie kolejnych wzrostów.
Ciekawe, prawda? Zobaczymy to sobie, oczywiście zapiszemy to sobie, ten materiał będzie zapisany i będziemy do niego wracać, jeżeli będzie miało to miejsce. Więc aktualnie, jeżeli chodzi o potencjalne wzrosty, czekamy na wybicie i utrzymanie się ceny ponad poziomami 10 500 i czekamy na kolejne potwierdzenia. To samo jeżeli chodzi o Bitcoina. Bardzo możliwe jest podejście właśnie również do tej strefy, ponieważ tutaj lokalnie widzimy również ten imbalans, o którym Wam mówiłem wcześniej. Tak? Czyli to jest ta strefa, gdzie cena musi uzupełnić te poziomy w przyszłości, ponieważ tutaj był mocny spadek, to trwało godzinę, gdzie nie było reakcji żadnej kupującej, był tylko mocna wyprzedaż, tak, wybicie stop lossów. Na BitMEXie doszli do 8600, w ogóle co jest paranoją. Na Bitfinexie widzimy tutaj doszli do 9100 i na tradycyjnych giełdach właśnie mniej więcej to obszar 9150 cena zawędrowała i prawdopodobnie możemy tutaj zobaczyć powrót do tej strefy i stąd kontynuację spadków. Jeżeli nie teraz, jeżeli teraz zaczniemy spadać, to możemy później tutaj wrócić dosłownie na chwilkę i zacząć właśnie te spadki, więc dalej to będzie obszar do spadków, nawet gdybyśmy stąd teraz zaczęli, to w przyszłości tutaj również będzie można szukać pozycji krótkiej. Jeżeli chodzi o Ethereum, również Wam wrzucałem propozycję na Ethereum i ta propozycja fajnie właśnie teraz aktualnie ja jestem w tej pozycji na spadki na Ethereum również. Mówiłem Wam tutaj o podwójnej głowie ramionami 3 czerwca, podwójnej głowie z ramionami, o potencjalnej głowie z ramionami. Również mamy strefę właśnie do uzupełnienia, którą Ethereum uzupełniło, Bitcoin jeszcze nie. I jak to wygląda? Widzimy, że cena doszła ładnie do tych poziomów, które wyznaczyłem. Najpierw czerwona linia, spadek, stąd grałem właśnie na spadki, później tutaj grałem na wzrosty, więc fajnie to się sprawdziło. Zobaczmy to sobie na wykresie Ethereum. Cyk. Najpierw była ta strefa, zejście tutaj właśnie, później mocne podbicie i jesteśmy w tej strefie spadkowej. Doszliśmy, jeszcze tutaj nie doszliśmy na tej giełdzie, ale na giełdzie Bybit, na której teraz gram, doszliśmy właśnie do tego poziomu ostatniej świeczki wybijającej na interwale jednogodzinnym i stamtąd właśnie mam pozycję otwartą na spadki z 248 dolarów. Pozycję mam otwartą i tutaj jest ta strefa jeszcze właśnie, gdzie możemy potencjalnie podejść i stąd również kontynuować te spadki. Natomiast jeżeli mielibyśmy zobaczyć wzrosty na Ethereum, to możemy zobaczyć wzrosty. Tutaj mamy linię trendu spadkowego.
Z 2019 roku, z tych szczytów. Troszeczkę trzeba ją poprawić, cyk. I widzimy, że cena niemalże idealnie doszła do tych poziomów wcześniej. Kilka dni temu, 4 dni temu, 3 dni temu, tworząc nam kolejne odbicie się od tego poziomu. Jeżeli mielibyśmy zobaczyć kolejne wzrosty, to cena może się zatrzymać w okolicach 269 dolarów. Natomiast na interwale jednodniowym mocny poziom dla ceny na zatrzymanie się może być to 261. I co miałoby sens, stworzenie tutaj również potrójnego szczytu. Mamy podwójny szczyt, tak, czyli tutaj sobie zaznaczymy na czarno jako opór dla ceny, wybicie tych poziomów, zrobienie potrójnego szczytu i ewentualnie spadki. Ale to zależy od tego, co grubasy wymyślą, jeżeli chodzi o Bitcoina i jak to będzie wyglądało, do jakich poziomów dojdzie Bitcoin. Chociaż widzieliśmy, że ostatnio Ethereum było bardzo, bardzo mocno pompowane i rządziło się po prostu swoimi prawami. Co jest bardzo prawdopodobne, nie będzie miało miejsca taka sytuacja, że Bitcoin będzie spadał, a Ethereum będzie rosło. Powiedzmy wtedy Bitcoin stał w miejscu, a Ethereum rosło dwa razy mocniej niż Bitcoin. Więc dalej jesteśmy w strefie spadkowej. Tutaj widzimy, że cena uzupełniła ten imbalans. To wrzucałem właśnie, kiedy nie było tego knota, wrzucałem to na moją grupę i tutaj mówiłem, że cena powinna uzupełnić tą przestrzeń, uzupełniła elegancko tym knotem i wrócili. Natomiast jeżeli interesuje Was edukacja związana z rynkiem kryptowalut, zarabianie na tym rynku, chcielibyście wiedzieć, w jaki sposób możecie grać na wzrosty i na spadki, korzystać z gotowych pomysłów na wejścia, gotowych setupów na wzrosty i spadki, to taką możliwość mamy właśnie na forum edukacyjnym Mr. Porada, gdzie właśnie uczymy się gotowej strategii naszego tradera zawodowego z pięcioletnim doświadczeniem, który daje nam potencjalne pomysły na wzrosty i spadki, plus dodatkowo ta edukacja związana z jego bardzo, bardzo skuteczną strategią, czyli mamy możliwość edukacji plus gotowych setupów, o których rozmawiamy co niedzielę z podsumowaniem każdego tygodnia i zapraszam Was już na kolejny niedzielny materiał, gdzie po raz kolejny będziemy rozmawiali na temat właśnie tych sygnałów, w cudzysłowie sygnałów, pomysłów na trade, które uzyskaliśmy właśnie w tym tygodniu, w którym teraz jesteśmy. I bardzo ważne, jeżeli będziecie chcieli dołączyć, to wszystkie informacje, co możecie uzyskać, znajdziecie na mojej stronie. Dodatkowo właśnie zostały uruchomione dwa kolejne produkty, jeden testowy, scalpingowy plus potencjalne pomysły na wzrosty altcoinów. Jak się zacznie hossa, to będzie altcoin sezon, I naprawdę będzie można kupę zarobić kasy na altcoinach. I na to właśnie również czekamy, czyli mamy już trzy produkty, będą trzy produkty dostępne właśnie na forum, a w zasadzie to cztery, bo edukacja oraz trzy potencjalne kanały z potencjalnymi właśnie pomysłami tradingowymi. I dołączając właśnie do forum z mojego linku uzyskujecie przede wszystkim bonus pierwszy, czyli jeżeli to zrobicie w ciągu 24 godzin, to dostaniecie rabat 10%, czyli zamiast zapłacić 250 za pierwszą subskrypcję, uzyskacie 225, uzyskacie rabat 10%, czyli zapłacicie 225 dolarów. Często zdarzają się u nas promocje na kolejne abonamenty, na kolejne subskrypcje. Na przykład teraz mieliśmy promocję na 50% na kolejny miesiąc i 30% na kolejne 3 miesiące, więc rzadko kiedy będzie tak, że trzeba będzie płacić powiedzmy 250 dolarów za każdym razem. I bonus kolejny to jest zaproszenie do mojej grupy, gdzie również będę Wam dawał dodatkową wartość, ale o tym będziemy rozmawiali już prywatnie. Jeżeli dołączycie do forum właśnie z mojego linku, odezwijcie się do mnie po to, abyście mogli zostać dołączeni do tej grupy. Instrukcja obsługi, instrukcja rejestracji, jak dołączyć oraz informacje związane z możliwością korzystania z planu marketingowego i dodatkowego zarobku właśnie z promocji tego projektu, tej platformy, tego forum edukacyjnego. Wracając jeszcze do analizy Ethereum, jeżeli chodzi o potencjalne spadki, tutaj również będziemy mieli imbalans malutki na tych poziomach, więc tutaj też cena powinna dojść. Tutaj mamy bardzo fajną strefę jeszcze manipulacji, gdzie możemy zobaczyć zatrzymanie się ceny i ewentualne stąd wzrosty, przynajmniej krótkoterminowo. Ale okej, nie będziemy tak daleko zachodzić, poczekamy na potwierdzenia. Mamy bardzo dużo miejsca do spadków, bardzo dużo miejsca do spadków. Tutaj widzimy również bardzo mocne wsparcie i opór dla ceny. Widzimy, cena nie mogła przebić tych oporów. To było właśnie wtedy, kiedy rynek nas tutaj troszeczkę w konia zrobił i postanowił, że wybije ten obszar, tak, czyli tutaj Bitcoin stał, Ethereum poszło mocno w górę, wybili te szczyty, potwierdzili tu i zobaczyliśmy właśnie te wzrosty do 254 dolarów. Więc ten obszar będzie również potencjalnym miejscem zatrzymania się ceny po to, aby przynajmniej na chwilę stworzyć podwójny dołek, aby móc później ten obszar wybić. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o Ethereum. I tak to wygląda właśnie, jeżeli chodzi o dzisiejszą analizę. Także czekamy na to, co się wydarzy. Jeżeli stąd zaczniemy spadać, to minimum, podejrzewam, będzie właśnie 9000. 9000 to będzie pierwszy cel zatrzymania się ceny. 8600 kolejny poziom, przebicie 8600, 8100, przebicie 8100 daje nam już bardzo mocny sygnał na spadki. Jeżeli to się wydarzy w tym tygodniu, to możemy zapomnieć o hossie na najbliższe kilka miesięcy, przynajmniej do jesieni, po okresie wakacyjnym, gdzie jest to bardziej spokojny okres, nie będzie raczej większych ruchów. Tak przynajmniej bywało historycznie. Więc to jest obszar, do którego cena jeszcze może dojść, jeżeli chodzi o bitkę i zacząć spadać. 10 500, utrzymanie się ceny na interwale przynajmniej jednodniowym da nam potencjalny sygnał na kontynuację wzrostów. Pamiętajcie o tym, że jeżeli zobaczymy tutaj mocne wejście, to o czym mówiłem, i mocny spadek, to raczej będziemy wtedy właśnie kontynuować już trend spadkowy, a raczej zaczniemy trend spadkowy, ponieważ aktualnie jesteśmy lokalnie w trendzie wzrostowym od marca i przydałaby się tutaj mocna korekta. Mocna korekta. Zobaczmy zasięg potencjalny, zniesienie Fibonacciego, nawet do 6300. 6300, 6400. To miałoby sens, chyba że podejdziemy troszeczkę wyżej. Ale okej, to będziemy sobie rozmawiać, jak już to zobaczymy. Dokąd możemy spaść potencjalnie. Ok, dziękuję Wam za uwagę. Dajcie znać w komentarzach, co Wy myślicie na temat tej analizy, jaką Wy widzicie potencjalną swoją analizę, jeżeli chodzi o właśnie zakres wzrostów czy spadków, jeżeli chodzi o Bitcoina i Ethereum. Dajcie znać, czy podobał Wam się ten materiał. Jeżeli zobaczyliście tutaj dla siebie jakąś wartość, pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę, subskrybować kanał i do zobaczenia w kolejnym materiale w niedzielę. Miłego weekendu Wam życzę, niech Bitcoin będzie z Wami. Piona.